Moi drodzy, mam coś dla was. Zgadnijcie, co jest pod tym czerwonym materiałem. Nie mamy pojęcia. Coś smacznego. Zgadza się. To maszyna wypełniona po brzegi wszelkiego rodzaju smakołykami. Teraz możecie się nimi delektować w zaciszu swojej szkoły. Ale odlot! Tu jest tyle wszystkiego! I cukierki M&M's, i cola, i skittlesy, i chipsy! Tylko jak mamy się do nich dostać? No właśnie, jak mamy się do tego dobrać? Trzeba pomyśleć. Wiem! Pieniądze! Niestety nie mamy pieniędzy, a chcemy te pyszne smakołyki. Ale bym coś zjadł! Jak to wszystko apetycznie wygląda! Oto i mój ulubiony KitKat. Gdybyście tylko wiedzieli, jak go uwielbiam. Tym razem mam ze sobą nawet monetę. Mam nadzieję, że będę mógł delektować się tym batonikiem. O tak, już prawie go mam. Zostało tylko trochę. Ej! Nie chcę Pepsi! W ogóle nie chce mi się pić! Słyszysz mnie, głupia maszyno? Daj mi mojego KitKata! Albo stanie ci się krzywda! Oddawaj, natychmiast! Chcę batona! Ej! Jeśli nie chcesz oddać, to zaraz oberwiesz! Jaki twardy automat! Mam dosyć! Nie wiem już, jak z nim walczyć. Najwyższy czas coś przekąsić. KitKat będzie do tego idealny. Już czuję ten smak. O rany, dostałem dwa! Co oznacza, że będzie dwa razy smaczniejszy. Ej, dokąd to? To mój batonik! To nie fair! O rany! Automat z różnymi smakołykami. Są w nim nawet moje ulubione ciasteczka Oreo. Niam, niam, niam. No dalej, automaciku, nakarm mnie Oreo. No i gdzie są ciastka? To ciekawe. A, no tak. Ta maszyna chce monet w zamian za smakołyki. Ale ja w ogóle nie mam kasy. Już wiem. Zaraz włamię się do systemu dzięki mojemu wybitnemu intelektowi. Najważniejsze, żeby nikt tego nie zauważył. To nic trudnego. To tylko kwestia sekund. Mamy to. Mam nadzieję, że to moje ciastka. Przynajmniej na to zaprogramowałem maszynę. Och, niam, niam, niam. Co? Woda? Potrzebuję ciastek.
Teraz powinno zadziałać. Tak, czasami zdarzają się małe przerwy w dostawie prądu. No i co tam? Hurra! Wypadły nie tylko ciastka, ale i słodki żel w tubce. Co za szczęście! Ups. Proszę pani, to nie ja. Oddawaj słodycze Andy i biegiem na lekcję. Nie spodziewałam się tego po tobie. Jesteś dumą naszej szkoły. A ja w międzyczasie zjem ciastko. No, no, no. Chyba wstawili do automatu moją ulubioną strzelającą posypkę. Teraz w szkole nie jest tak źle. Zaraz coś przekąszę. Kurczę, nie mam hajsu. Ale nie szkodzi, mam pomysł. Moja gitara zawsze mnie uratuje. Jej wibracje rozbiją szybę i będę mogła wziąć, co chcę. Udało się! Super! Mam teraz moje smakołyki. Jestem gotowa jeść je przez cały dzień. Są nie tylko pyszne, ale też naprawdę magiczne. Patrzcie! Mam w ustach prawdziwe fajerwerki. Oj, Candy, co ty jesz? To nie jest bezpieczne. Co się stało z naszym automatem? Mogę teraz dostać darmowe jedzenie? Rewelka! Ludzie! Chodźcie tutaj! O rany! W końcu za darmo! Dzięki! To jest takie dobre! Niesamowite i nie potrzebujemy hajsu! Uwielbiam M&M'sy! A ja Coca-Colę! Quentin, po co ich tu zawołałeś? Daj spokój, zrobiłaś dobry uczynek! Moi drodzy, wszyscy marsz na lekcję! Najwyższy czas coś przekąsić. Zachciało mi się chipsów. Dawno ich nie jadłam. Marzyłam o tym od samego rana. To niesamowite. Myślę, że chipsy to jeszcze nie koniec. Teraz chcę czekoladkę. Chodź do mnie, moja słodka. O tak, jest taka apetyczna. Nie mogę przestać jeść. Im dłużej jem, tym więcej chcę. Wezmę jeszcze KitKata. Fajnie, że kiedy jesteś dorosły, możesz spełnić wszystkie swoje życzenia. Obowiązkowo muszę spróbować wszystkiego, co jest w tym automacie. Teraz Skittlesy.
O tak, są niesamowite. Już zapomniałam, czy jadłam chipsy, ale powiem jedno, są przepyszne. Tak to jest, gdy jest się cały czas na diecie. Jestem taka śpiąca. Patrzcie! Pani Fibi zasnęła, ale się umazała. Ma całą buzię w czekoladzie. Co tu się dzieje? Co wy wyprawiacie? O nie, co za wstyd! Mam ochotę na coś smacznego. Co powinnam wybrać? Chyba skuszę się na Skittlesy. Jest i moneta. W porządku, automacie. Daj mi moje Skittlesy. Dziwne, gdzie są cukierki? Co jest z tym automatem? Cześć! Nie teraz. Mam problem. Chcę Skittlesy, a maszyna nie chce mi ich dać. Okej, może użyję więcej monet i to zadziała. No dalej, nie bądź wredny. Daj mi moje cukierki. Możesz się pospieszyć. Zrobiła się już kolejka. Zaraz nam się przerwa skończy. Nie przeszkadzajcie mi tu. Serio? Widzicie to? Ta maszyna nie jest włączona do prądu. Zaraz to naprawię. Gotowe. Czekamy na smakołyki. O nie! Skąd się wzięły te wszystkie cukierki? To straszne! Ratujcie się! Chwileczkę, ale po co się ratować? Rozdają darmowe cukierki Skittles. Częstujcie się! Dobrze, że przyszedłem dziś do szkoły. Przegapiłbym to. Słuchajcie, teraz naprawdę musimy uciekać. Podobało Ci się wideo, więc zasubskrybuj nasz kanał, daj łapkę w górę i udostępnij go znajomym. Do zobaczenia. Pa, pa!